Cześć! Witam Was w tym krótkim materiale, który podsumowuje okres testów wodorowego Autosana. Ze względu na duży natłok filmów na moim kanale, podsumowanie to jest lekko opóźnione. Jest to drugi odcinek podsumowujący okres jego testów, gdyż ten po kilku dniach jazdy zaliczył defekt, więc postanowiono go ponownie wysłać na trasę po dacie zakończenia testów. Zapraszam do oglądania. Wspomniany dziś autobus wyjechał na testy dziewiętnastego stycznia. Zaplanowane były testy jego przez miesiąc od wymienionej chwilę temu daty. Jednak pojazd już kilka dni po debiucie zaliczył na tyle poważną usterkę, że do końca okresu swojego testowania w Warszawie stał na przypisanej mu zajezdni Woronicza. Pojazd ten stał tam także po zakończeniu planowanych testów. Po kilku dniach nagle wyjechał na trasę. Informacja o jego ponownym pojawieniu się na ulicach pojawiła się na Facebooku Miejskich Zakładów Autobusowych. Autobus ten w międzyczasie się wiele razy psuł. W skrócie. Pojazd w miejskich zakładach autobusowych sprawował się fatalnie. Słyszałem rozmowy kierowców, nie usłyszałem żadnego pozytywnego słowa. Autobus jak kursował, to jeździł na liniach obsługiwanych taborem elektrycznym przez zajezdnię Woronicza. Pojazd kursował między innymi na liniach sto siedem, dwieście dwadzieścia dwa czy sto sześć. Oprócz tego autobus był komfortowy porównywalnie z autosanami, które już znamy w Warszawie. To byłoby na tyle z podsumowania testów wodorowego Autosana w Warszawie. Dzięki za uwagę.